No, mordy w kolejnym odcinku z Agar.io. A, nie działa ten skin Charmandera. No naprawdę. To ja chcę skin Trollface'a. <laughs> Niektóre podobno pousuwali. No naprawdę, no. To ja chcę Poland. Poland. Nie wiem, czy nie będzie czas wielkiej. Nie, dobra, ja więc jestem Polandem. Takim fajnym, słodkim. A! Wypadł. Doktor Camper. Czy jak to tam się czyta? Chodź tu, ty dziwny Miku, ty. Jesteś dziwadłem. Nie. Moje żarcie, chodź tu. No! I co po tobie, ziomek? Może zaraz po mnie? <laughs> Romania, chodź tu, chodź tu. Przytul mnie. Jak będziesz mniejszy, to mnie przytul. Jak zaraz będzie zmienić ciapkę, tyle wam powiem. Romania, chodź tu. It's for me. Yeah. Thank you. No. Ty zdrajco jeden. Zabiję cię. Po prostu cię zabiję. Thanks, Romania. Romania team. Masz. Jesteśmy teamem. Dziękuję. Zostaw tą Romanię. Rozumiesz to? <laughs> Thanks, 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 thanks. Team. Dzień dobry, Romania, żyjesz. Cieszę się. <gasps> Dobra.
Bój się mnie. Nie znęcaj się nad... Bo ja znęcę się nad tobą. Wow! Nie, ludzie, nie, please. Nie, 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 Rico TNT, no. No, you're so bad. Zawsze chociaż żyję. <gasps> Tak, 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 tak. Yeah, Dobra. Dzięki, jakiś facio mnie ocalił, tak jakby. Nie zapisuj, no super. Ty facie to nie zabijesz. Chociaż, nie, dobra, możesz. Teraz mam oboje powód, żeby uciekać. Bardziej to ja mam powód, żeby uciekać, ale ty również masz powód, żeby uciekać. Aha, aha, Tito jakiś tutaj jest, który mi się nie podoba ani trochę. W Tito prawie wjechałam. Co mi się nie podoba. King Teddy, you so bad! Pokażę wam za chwilkę, że miałam taki odcinek, tylko nie mogę go na razie wstawić, ale niedługo będzie. Tak. I tutaj byłam w top dogę.
Teraz to nie
Tu mnie jeszcze nie ma.
1.
Tu jestem na 10, jak widzicie.
Tak.
Tu jestem na 7. Tu nie ma mnie. Tu mnie nie ma, tu mnie nie ma, tu mnie nie ma, tu mnie nie ma. Tu jestem na 9, tu jestem na 6, tu jestem na 5. Aż do 5 dobiliśmy. Dobiliśmy mordy i patrzcie, co się stało.
Cześć. Gdzie? Dobra, my sobie nie to nie tak nie.
Ktoś mnie tam zaatakował. Chyba ten facio. Tam ktoś dokarmił.
Poland, please, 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 nie Polska, ja proszę cię z Polski.
No czwarty nawet dobijam. No i chyba Polska mnie zaatakowała. Aż mi się nie chciało wierzyć.
I'm not for Poland.
Polska mnie chyba zjadła. Zdrajca narodu. Albo tam mnie ktoś zjadł. Nie pamiętam już dokładnie, kogo mam.
O.
O, no i właśnie, na tym się skończyło. Polska mnie zjadła.
Nie. No i koniec gry.
No właśnie. Odcinek niedługo może będzie. Jeszcze może rundeczka. Tylko muzyczki zabrakło właśnie. Tito, nie żry, nie. Dobra, ja za chwilkę nagram kolejny odcinek. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. No a przede wszystkim dobrze się bawcie. Cześć!